Laguna. Rosyjskie Ranczo Skinwalkera. Utworzone w dwa tysiące drugim roku w jednym z malowniczych miejsc Małego Morza w miejscowości Kurma, Ranczo Laguna stało się pionierem w tworzeniu infrastruktury turystycznej na zachodnim wybrzeżu Bajkału. Według jednego z dyrektorów, Igora Kuzmina, w pierwszych latach funkcjonowania bazy rejony te były praktycznie nieobjęte działalnością turystyczną i rancho było jedyną tego typu placówką. Później stopniowo zaczęły pojawiać się inne bazy wypoczynkowe i kempingi. Na dzień dzisiejszy ich ilość przekracza już zapotrzebowanie na wypoczynek w tym rejonie. Na terenie Rancza Laguna znajduje się kilka wolno stojących domków, dwupiętrowy kompleks z dwunastoma pokojami, stołówka i szereg innych zabudowań. Baza jest w stanie przyjąć około dziewięćdziesięciu osób. Ranczo Laguna charakteryzuje się stylizacją na Dziki Zachód i stadniną koni. Miejscowość, w której urządzono bazę, posiada bogatą historię związaną przede wszystkim z zamieszkującymi te tereny dawnymi plemionami. Interesująca jest także miejscowa geologia i budowa terenu, tworząca swoisty mikroklimat. Nazwa najbliższej do bazy miejscowości Kurma pochodzi od buriackiego słowa hume lub hurbe. Dojechali, przybyli. Według legend olchońscy Buriaci, przemieszczając się przez góry na zachód do Bajkału, w tym miejscu dotarli do brzegu jeziora i osiedlili się. Zgodnie ze współczesnymi badaniami do tych odludnych miejsc przybywały starożytne ludy, budując różnego rodzaju umocnienia. Niedaleko od ujścia rzek Sarma, Zama i Kurma odnaleziono mury, wieże strażnicze i miejsca pochówków. Niektóre z nich znajdują się całkiem blisko Rancza Laguna, praktycznie na granicy jego terytorium. Miejsce to znane jest także dzięki porywistemu wiatrowi Sarma, który był przyczyną największej katastrofy na Bajkale. Nocą z czternastego na piętnastego października tysiąc dziewięćset pierwszego roku, niedaleko od cieśniny Olchońskie Wrota, na skalny brzeg został wyrzucony okręt Potapow. Tragedia zabrała życie stu pięćdziesięciu ośmiu osobom, stu czterdziestu trzem mężczyznom, jedenastu kobietom i czwórce dzieci. W miejscu ujścia Sarmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku odnaleziono naskalne rysunki wykonane ochrą. Malunki są słabo zachowane i widoczne jedynie wtedy, gdy skały są nawilżone. Kompozycja składa się z symbolu trójzęba, stylizowanego wizerunku człowieka i amfor. Dziwne rzeczy zaczęły dziać się już w pierwszym roku funkcjonowania bazy. Jeden z pierwszych niewyjaśnionych epizodów spotkał dyrektorkę Irynę Iwanową. Cytat. Ubrałam się i wyszłam ze stołówki. Na dworze padał deszcz i wiał wiatr. Szłam, a ze mną ktoś rozmawiał. Pomyślałam, że za mną idzie Igor. Tak mi się wydawało. Pytał o coś. Odpowiedziałam.
Ale zrozumiałam, że nikogo tam być nie może. Odwróciłam się i faktycznie nikogo nie było. O co pytał i co odpowiadałam, nie pamiętam. Koniec cytatu. Później turyści zaczęli opowiadać o niewytłumaczalnych zjawiskach w domku numer jeden. Pokój jeden A. Dochodziło tam do samoistnego przemieszczania się przedmiotów. Mąż z żoną, którzy przyjechali wypocząć z Iżewska, wynajęli pokój jeden A. Kiedy wracali do niego z sauny, zauważyli, że ich czapki przełożone są z górnej półki na obuwie. Podobne przypadki z nakryciami głowy pary małżonków wydarzyły się dwukrotnie w ciągu jednego dnia. Następnie podczas wycieczki na wyspę Oltrek ci sami turyści zobaczyli na swoich zdjęciach nieznane białe plamy, pojawienie się których nie sposób było wytłumaczyć. Drugi niewyjaśniony incydent w pokoju jeden A przytrafił się młodej dziewczynie z Jekaterynburga, wypoczywającej tam wraz ze swoją matką. Przed wyjazdem jej chłopak podarował jej pierścionek na znak narzeczeństwa, mimo że ona jeszcze nie była do tego przekonana. Podczas nocowania w niespokojnym pokoju każdego ranka pierścionek znajdował się na innym palcu. Dziewczyna z matką, zaniepokojone tym, poinformowały dyrektorkę bazy. Ta odpowiedziała, że faktycznie w tym pokoju dzieją się dziwne rzeczy i zaproponowała przeniesienie do innego. Turystki jednak nie przyjęły propozycji i postanowiły wcześniej wyjechać. Kiedy pokój jeden A stał pusty, mieszkańcy drugiego pokoju, jeden B w tym samym domku, słyszeli wydobywające się z niego odgłosy warczenia, chrapania, skrzypienia podłóg i inne. Mieszkający w pokoju jeden B mężczyzna obudził się w nocy z powodu dźwięków wydobywających się z numeru jeden A. Później tej samej nocy czujnik ruchu przy pokoju jeden A samoistnie włączył światło. Obok numeru jeden A pracownicy bazy za niespokojny uznają także pokój numer sześć w dwupiętrowym kompleksie. Niejednokrotnie obserwowano w nim nieznanego pochodzenia światła, a nocą lokatorom śniły się dziwaczne sny. Zdarzyło się również, że ktoś niewidzialny popchnął sprzątającą tam pokojówkę. Poza anomalnymi zdarzeniami w pomieszczeniach dochodziło także do incydentów na otwartej przestrzeni. Przez dłuższy czas kilku pracowników bazy zgłaszało, iż widzieli zjawę kobiety, która wieczorami przemieszczała się w obszarze za stołówką. Zjawa nie zwracała uwagi na obserwatorów i spokojnie znikała w ścianie budynku. Opierając się na zebranych relacjach, grupa Irkuck Kosmopoisk postanowiła przeprowadzić badania zarówno na terenie bazy turystycznej, jak i w jej okolicy, w miejscach historycznie związanych z rytualnymi obiektami, starożytnymi pochówkami, miejscami obrzędowymi Buriatów, naskalnymi rysunkami. Kierownictwo i pracownicy Rancza Laguna zapewnili wszelką niezbędną pomoc. Punktem wyjściowym było założenie hipotezy, według której szereg czynników w otoczeniu może wpływać na osoby szczególnie wyczulone i powodować u nich anomalne odczucia.
Wiele badań wskazuje na przypadki obserwacji zjaw lub efektów działań poltergeistów powodowanych oddziaływaniem takich czynników jak geomagnetyczna aktywność, promieniowanie jonizujące, a także pola elektromagnetyczne i elektrostatyczne. Uważa się, że pewne zmiany w polu elektromagnetycznym mogą wpływać na stan fizjologiczny człowieka, powodując widzenie zjaw i inne anomalne odczucia. Dlatego we wszystkich miejscach badań przeprowadzono pomiary pola elektromagnetycznego w zakresie niskich, gausometr Cell Sensor trzy do trzydziestu herców, średnich D T jedenaście trzydzieści od pięćdziesięciu herców do dwóch tysięcy megaherców i wysokich częstotliwości A T T dwa pięć dziewięć dwa od pięćdziesięciu megaherców do trzech gigaherców. Na terenie bazy z pomocą przyrządów zbadano pokoje jeden A i sześć, stołówkę, a także miejsce pojawiania się zjawy kobiety. We wszystkich tych miejscach podwyższenie pola elektromagnetycznego nie przekraczało wartości tła. Gwałtowny wzrost wartości pola odnotowano jedynie w pokoju jeden A, tuż obok pieca. Rozbłyski o niskiej częstotliwości zostały zarejestrowane obok niektórych historycznych obiektów, starożytnych miejsc pochówków na wyspie Oltrek i w bezpośredniej bliskości naskalnych rysunków. Rozbłyski te nie znalazły racjonalnego wytłumaczenia wobec braku w pobliżu naturalnych źródeł takich pól. Główną uwagę postanowiono skupić na najbardziej niespokojnym miejscu w bazie, czyli domku numer jeden. Zorganizowano całodobowy monitoring w pokoju jeden A. Wykorzystano do tego system Orient z czterema bezprzewodowymi kamerami na podczerwień. Zaprogramowano je tak, aby reagowały na ruch. Z powodu niewielkiej powierzchni pokoju dla kamer nie było praktycznie martwych stref. Równocześnie prowadzono rejestrację dźwiękową na kilku dyktafonach. Pierwszą noc, szóstego września, badacze spędzili w pokoju jeden A wraz z kamerami. Cyklicznie przeprowadzano pomiary pola elektromagnetycznego i temperatury. Około trzeciej w nocy kierownik grupy, Nikita Tomin, usłyszał głos starszego mężczyzny w przedpokoju, jednak po sprawdzeniu okazało się, że nikogo tam nie ma. Analiza zapisu wideo nie wykazała jakichkolwiek zdarzeń. Na jednym z zapisów dyktafonowych pojawił się niezidentyfikowany dźwięk, przypominający mocne stuknięcie. Następną noc, siódmego września, postanowiono spędzić w sąsiednim pokoju jeden B. Kamery na podczerwień pozostawiono w jeden A z możliwością zdalnej obserwacji z drugiego pokoju. Dodatkowo zainstalowano stacjonarną kamerę Panasonic H C V pięćset.
Oprócz kamer pozostawiono także mierniki Cell Sensor i D T jedenaście trzydzieści w trybie śledzenia. W przypadku wzrostu częstotliwości aktywowała się sygnalizacja dźwiękowa. W ciągu całej nocy badacze nie zarejestrowali żadnych dziwnych dźwięków ani zdarzeń uchwyconych przez kamery. Około szóstej trzydzieści rano obok wejścia do pokoju jeden B zauważono koszulkę jednego z członków grupy, która powinna znajdować się w pokoju jeden A. W dotyku koszulka była chłodna, starannie złożona. piętnaście minut przed tym kierownik grupy przechodził obok tego miejsca, ale koszulki tam jeszcze nie było. Pokój jeden A nie był zamknięty na noc, bowiem nie było takiej potrzeby. Ktokolwiek by tam się pojawił, zostałby zarejestrowany przez kamery. Tym samym nie znaleziono wyjaśnienia, w jaki sposób koszulka przeniosła się w to miejsce z pokoju jeden A. Istotnym jest fakt, że po wyjeździe grupy z Rancza Laguna odnotowano tam całą serię niewyjaśnionych zjawisk, jak na przykład samoistne zapalanie się światła w pokoju numer jeden A. Oprócz przeprowadzonych badań, kierownik grupy Nikita Tomin wystąpił w bazie z wykładem na temat naukowych badań anomalnych zjawisk w okręgu irkuckim. Przedstawił ostatnie wyniki badań niespokojnych domów w Irkucku, fenomenu N O L w regionie, a także anomalnego folkloru tych terenów. Zgodnie ze stanem badań, naturalne strefy nadprzyrodzonej aktywności związane są z szeregiem subiektywnych i obiektywnych anomalnych czynników. Jako obiektywne rozumie się spektrum biologicznych, geofizycznych, meteorologicznych, a nawet technicznych anomalii. Niezwykłe wartości pól fizycznych, obecność przełomów, podziemnych cieków wodnych, mikroklimat, zakłócenia pracy urządzeń i temu podobne. Na tle obiektywnych anomalnych czynników powstają subiektywne, związane ze szczególnym odczuwaniem miejsca przez człowieka, co często się wiąże ze specyfiką folkloru niespokojnych miejsc. Obiekty rytualne, starożytne cmentarze, ogólna zła sława miejsca i tak dalej. Niektórzy zagraniczni badacze uważają, że anomalne odczucia, w tym widzenie zjaw, mogą być wywołane u określonych sensytywnych osób poprzez oddziaływanie pól elektromagnetycznych. Pojawienie się takich pól może mieć różne przyczyny, na przykład naturalna zmienność pola Ziemi, ruch płyt tektonicznych, lokalne czynniki geologiczne, magnetyczne właściwości minerałów, a także technologiczne urządzenia elektryczne. Przyczyny te mogłyby wyjaśnić długotrwałe anomalne epizody w bazie turystycznej, a także selektywność anomalnych odczuć. Zjawę kobiety widzieli tylko określeni pracownicy. Anomalne epizody w pokoju jeden A zdarzały się nie wszystkim turystom i tak dalej.
Tak czy inaczej, pomiary pól elektromagnetycznych przeprowadzone na terenie bazy Rancho Laguna wskazywały na brak trwałych anomalii magnetycznych. Urządzenia rejestrowały krótkotrwałe rozbłyski w miejscach historycznie związanych z rytualnymi obiektami. Rysunki naskalne, pochówki na wyspie Oltrek. Znajdowały się one w bezpośredniej bliskości bazy. Należy uczciwie zaznaczyć, że pomiary pól przeprowadzono jednorazowo lub kilka razy w ograniczonym okresie, co jest niewystarczające dla wyciągnięcia ostatecznych wniosków. Przypuszcza się również, że anomalne zdarzenia mogą mieć miejsce częściej przy współdziałaniu fizycznych energii otoczenia, pól elektromagnetycznych i tak zwanych czynników kontekstowych na podobieństwo wiary w zjawy, czemu towarzyszą niezwykłe zdarzenia. Tego rodzaju psychiczne nastawienie może wywoływać u świadków szczególne psychofizyczne stany. Niestety grupa nie dysponuje szczegółowymi portretami psychologicznymi świadków anomalnych epizodów w bazie. Nie ma również dokładnej informacji, na ile byli oni uświadomieni wcześniej, że na Rancho Laguna zachodzą anomalne zjawiska. Z tego powodu w tej sytuacji ciężko jest ocenić stopień oddziaływania czynników kontekstowych. Jednocześnie ważną rolę może odgrywać bliskość historycznych miejsc związanych z lokalnymi obiektami rytualnymi. W takich okolicznościach, z psychologicznego punktu widzenia, folklor może silnie oddziaływać na kontekst odbioru tych miejsc jako anomalnych. Tym sposobem mistyczny kontekst tych miejsc, a także, co możliwe, działanie nieznanego anomalnego czynnika może być przyczyną niewyjaśnionych zdarzeń w bazie Rancho Laguna. W obecności ekspertów grupy badawczej miało miejsce co najmniej jedno anomalne zdarzenie – poltergeist, przemieszczenie się koszulki z pokoju jeden A na zewnątrz. Oczywiście nie znaleziono wyjaśnienia tego zdarzenia, dlatego z ostrożnością można je określić jako przejaw paranormalnej aktywności. Oczywistym wydaje się być fakt, że na terenie bazy może działać nieznany anomalny czynnik, który w określonych warunkach kosmofizycznych, fizycznych, biologicznych i tym podobne jest w stanie indukować niewyjaśnione zjawiska. Dla wyciągnięcia bardziej szczegółowych wniosków niezbędne jest przeprowadzenie dodatkowych badań i obserwacji na Ranczu Laguna. Autor Nikita Tomin. U F O kropka com net. Tłumaczenie i opracowanie Portal Infra. w w w kropka infra kropka org kropka p l. Czytał Ivelios.